Masz wiadomość. To jest czas dla Ciebie, abyś uświadomił sobie, jak wielką masz moc. Musisz się na coś odważyć, bo masz w sobie wewnętrzną moc przede wszystkim. Zaufaj sobie w tej kwestii, w której się borykasz teraz. Coś trzeba załatwić siłą, ale nie fizyczną, tylko taką mentalną. I Ty to masz w sobie, Ty potrafisz zachować się z klasą. Coś tutaj musisz zakończyć. Coś, co już nie ma racji bytu. Coś, co już długo, długo, długo umierało, tylko tak naprawdę trzeba tutaj zakończenia. I tu trzeba odwagi do tego, żeby to zamknąć. Lub dla niektórych informacja, że trzeba jeszcze troszkę cierpliwości do tego, żeby pewne rzeczy podomykać. Bo Ty już podjąłeś decyzję. Ty już masz plan. Ty już masz przemyślone działanie, co robić dalej. Tylko odważyć się. Ruszyć. Potrzebujesz jeszcze umiarkowania, uzdrowienia siebie, odzyskania spokoju, balansu w pewnych kwestiach i przyjdzie uzdrowienie. Tylko znów potrzebujesz na pewne rzeczy cierpliwości. Ktoś ci tu przeszkadza, co? Nie możesz tego zamknąć, bo po prostu ktoś cię dręczy. Jakaś zła energia. Jakiś toksyk, manipulant lub twojego nie pozwala ci odejść, zamknąć, domknąć pewne rzeczy, bo nie dasz sobie rady, bo trzyma cię. Tylko że to jest w twojej głowie. To jest twój strach, to jest twój lęk. To są twoje złe myśli, które cię ściągają na dół i próbują ci wmówić, że jesteś przywiązany lub, tak jak mówię, toksyczny partner, ktoś ze twojego środowiska, ale to jest nieprawda. Ty już masz dość tego cierpienia. Masz dość tej presji, stresów, lęków. Nie śpisz po nocach. To już jest nie do wytrzymania, więc to trzeba zamknąć i ty o tym doskonale wiesz. Tylko brakuje ci tej odwagi, żeby to zrobić. Balansujesz cały czas. Próbujesz się dopasować. Tylko że jak to tak dalej pójdzie, to się wykoleisz.